Ten pierwszy film mi się podoba. Chciałabym sobie tak pokrzyczeć. Uprzedzam, że to film tylko dla dorosłych. Więc nie otwierajcie, jak nie macie ochoty oglądać takich rzeczy. Nie wrzucajcie tutaj takich linków, tylko na kanał S-Room, 18 itp. Tylko in może robić co chce. Tylko pierwszy film mi się podoba, podoba mi się aktorka i jej fryzurka, jak krzyczy i się rusza, jej partner też jest fajny, reszty filmów nie oglądałam, tylko przewijałam, wyglądają nieciekawie. Ten film oglądałam tylko początkowy fragment. Może wieczorem oglądę cały film. Ciekawe, w którym hotelu można by sobie tak pokrzyczeć, tam gdzie byłam w minionym roku chyba by nie wypadało. U mnie w domu tym bardziej. Szkoda, że człowiek musi się ciągle ograniczać. Możecie mi powiedzieć w skrócie, co się działo wczoraj u Marka na kanałach głosowych jego serwera. Pytałam wczoraj o to Marka, ale był pod wpływem alkoholu, w czasie rozmów na jego serwerze, powiedział mi tylko, że robią jakieś sondy. Jak zwykle, jak Marek bierze udział w tych głosówkach, nie dało się z nim rozmawiać, bo był niemiły wobec mnie. Martwię się, że hejtercy ciągle manipulują Markiem. On często pod wpływem hejterów jest niemiły wobec mnie. Albo w ogóle się nie odzywa. Już nie wiem, co jest lepsze, jego gniew, arogancja czy milczenie. Gdybym miała określić cechy charakteru Marka, to nie zaliczyłabym do nich: wrażliwy, troskliwy, czuły, zdolny do empatii, przyjaciel, zainteresowany moimi problemami, chętny do pomocy, tolerancyjny, wyrozumiały, z wyobraźnią, lubiący kontakt i bliskość drugiej osoby, z szerokimi horyzontami, kochający. Pewnie on taki umie być, ale nie dla mnie. Dawnego Marka, tego, w którym się kiedyś zakochałam, już chyba nie ma. On mi cały czas mówi, że moje problemy z hejtem i próby odebrania mi córki odpychają go ode mnie. Krzyczał na mnie wczoraj, dlaczego mu nie powiedziałam, że moja córka nie przeszła do następnej klasy. Moja córka Marysia przeszła do następnej klasy, miała dobre oceny, niewiele jej zabrakło do czerwonego paska i jest już w szóstej klasie. A w tym roku zamierzamy dużo się uczyć, bo to już szósta klasa. Marek nie lubi wspierać. Fakt, że mam firmę, dziecko, rodzinę byłego męża, problemy i hejterów odpycha go ode mnie. Jemu nie można nic mówić. On oczekuje, że rozwiążę i załatwię moje wszystkie problemy sama i jeszcze zajmę się nim. Gdy w sierpniu komornik zajął mi na tydzień moje konta bankowe, Marek śmiał się ze mnie i nie chciał mi nawet pożyczyć 10 złotych. Napisał mi: pewnie ktoś ci pomoże. Nie odzywał się wtedy 2 albo 3 tygodnie, bo flirtował z jakąś hejterką, która go obskakiwała jak pies, żeby nie przyjechał do mnie drugi raz, nad morze, o co go prosiłam. Na razie, dzisiaj źle się czuję psychicznie. Może to minie. Przestałam umieć rozmawiać z Markiem, youtuberem MŁ. Dzisiaj chyba przez to, na razie, nie chce mi się nic robić. Wczoraj całe popołudnie i wieczór miałam zepsuty. Właściwie dlatego, że wcześniej miałam bardzo poważny konflikt z kimś rodziny. Od godziny 20 nie byłam sobą. Nie miałam nawet siły zająć się domem i córką. Do tego stopnia, że zapomniałam o wszystkim, co mam zrobić. Nie pierwszy raz. Odpłynęłam. Rozmawiałam przez telefon, dzwoniłam po ludziach, trochę płakałam. Siedziałam ze 2 albo 3 godziny na ławce na polu, w moich okolicach. Nie siadam pod moim blokiem, bo zawsze ktoś mnie tu znajdzie. Chciałam porozmawiać z Dagmarą, naszą administratorką, ale grała na komputerze.
Czuję się samotnie ze swoimi problemami. Może pójdę jeszcze spać. Nie nadaję się do niczego. Nie mam na razie siły robić filmów na mój kanał. Może jak się jeszcze prześpię, to dojdę do siebie. Wstałam dzisiaj o godzinie 7, żeby wyprawić córkę do szkoły. Co dalej? Nie wiem. Straciłam natchnienie do czegokolwiek. Proszę was, nie spamujcie. Mamy mało adminów. Nie obiecuję na razie jutro głosówki. Zastanowię się. Dam plakat po południu, jak się zdecyduję, i połączę się około godziny 22 na kanale naszego serwera Rozmowy z Elą. Live w piątek będzie na pewno. Zapraszam o godzina od 22 do 2 na mój kanał www.youtube.com/elagawin. Mogę się spóźnić. Filmy na kanale też będą się pojawiać. Show must go on. Psy szczekają, a karawana jedzie dalej. Baba z wozu, a koniom lżej. Mam ważne informacje. Ogłaszam wotum nieufności wobec współpracujących ze mną osób. To nie jest żart. Przepraszam wszystkich. To przemyślane decyzje. Hejtercy są wśród nas. Pierwszego YouTube amator MEU dostaje banę na wszystkich moich profilach w social media, telefonie i dostaje banę na moim serwerze Discorda. Udaję, że nie znam tej osoby. Zakaz pisania o MEU. W mojej obecności pod karą usunięcia z mojego serwera lub z mojej innej platformy internetowej i komunikatora. Zrywam wszelkie kontakty z tym człowiekiem. Posunął się za daleko w hejcie wobec mnie. Mam dosyć jego napaści, prowokacji, kłamstw i intryg. To jest hejter, nałogowy kłamca i mój wróg. Drugiego Emru traci pozycję administratora. Przepraszam cię, Emru. Nie ufam ci. Jeszcze to przemyślę. Wiele ci zawdzięczam. Trzeciego Janie straci pozycję administratora. Za różnego rodzaju afery, dymy i awantury. Czwartego rozważam rozwiązanie współpracy z Buziaczkiem. Muszę jednak to przemyśleć. Piątego Rafatus i kilkanaście innych osób dostaje banę. Szósty Endzie i Rachelka zostają na stanowisku administratora. Jeśli oczywiście zechcą. Jeśli nie będą chciały, zostaję sama. Reasumując, na dzień dzisiejszy mamy 4 adminów, ja, Buziaczek, Rachel i Endzie. Z tych 4 osób dwóm nie do końca ufam. Ale nieufność to moja druga natura. Przepraszam. Jeśli któraś z tych osób zechce zrezygnować, zrozumiem. Wszystkim osobom mogę zrekompensować ich pomoc w postaci: pierwsze zapłaty gotówkowej, 2 barter wymiana usług, odpracowanie przeze mnie ich pomocy w postaci dowolnej usługi mojej firmy, 3 dyplom, referencje itp., 4 inną pomoc. Do youtubera Rapatusa, znaczy, Rafatusa. Nie będę z tobą rozmawiać. Nie mam czasu na toksycznych ludzi. Zaczepiasz mnie, bo chcesz skorzystać z mojej popularności. Bo własnej popularności już nie masz, twój czas już minął. Nikt nie wierzy w twoją przemianę. Wszystko budujesz na kłamstwie. Nie masz żadnego Mercedesa. Mieszkałeś do niedawna w piwnicy. Zarabiałeś grosze. Palisz Co sam przyznajesz, a to gorsze niż alkohol. Przypuszczam, że nadal pijesz, a jak nie, to zaczniesz. To tylko kwestia czasu. Może na tym rowerku, który znalazłeś na śmietniku, wyjeździsz coś na twoich live'ach. Skąd wiem, że rower do treningów, na którym jeździsz na live'ach, masz ze śmieci? Wszyscy wiedzą. Nie rób z siebie, kurwa, gwiazdy, bo już nią nie jesteś. Byłeś. Ale twój czas się skończył. Pogódź się z tym. Uważam, że alkohol i narkotyki zniszczyły ci mózg, a i bez tego zawsze miałeś problemy z racjonalnym myśleniem. Dlatego zjebałeś swoje życie i karierę. Chcesz zniszczyć mój związek z Markiem. Nie ty jeden. Zazdrościsz jak inni, że ktoś kogoś kocha i pragnie, bo sam nic już nie czujesz i nikt cię nie chce. Jak hejtercy. Wiedziałam, że współpraca z tobą skończy się tym, że skoczysz mi do gardła. Okazałam ci bezinteresowne wsparcie i przyjaźń, nikt nigdy cię nie hejtował na moim serwerze, bo nie pozwalałam, broniłam cię, bo uważam, że każdy zasługuje na szacunek. Ale ty potem mnie publicznie wyśmiałeś, gdy zorientowałeś się, że mam więcej hejterów niż fanów. Robisz wszystko dla poklasku, na pokaz, nic naprawdę. Liżesz dupy hejterom ze strachu i w nadziei na korzyści. Jak Marek, YouTube ML moja była sympatia. Nie żałuję współpracy z tobą. Było warto. Zawsze warto robić ekstremalne rzeczy i ryzykować, a potem płacić cenę ryzyka. Stać mnie na to. Poza tym mam zasady. Jeśli myślisz, że mnie zastraszysz, to się mylisz. Jestem Elą Gawin. In of the Hated. Problemy to moja specjalność. Czuję się dzisiaj bardzo źle. Psychicznie i fizycznie. Może to minie. Mój stan psychiczny oceniam na 2, w skali od 1 do 6, czyli niedostateczny, żeby działać, pracować i cieszyć się życiem, ale przeżyję. Mój stan fizyczny oceniam na 3, w skali od 1 do 6, czyli jest dostatecznie, żeby robić cokolwiek, ale wczoraj po południu, wieczorem i w nocy było 2 i zaniedbałam kompletnie różne moje obowiązki, a nawet zdrowie i urodę. Powodem jest hate, moje problemy z lewicowymi instytucjami, które mnie gnębią i chcą odebrać mi dziecko, z powodu mojej pracy, brak przyjaciół, poważne konflikty w mojej rodzinie, brak rozwijającej dla mnie współpracy, szukam pomocy w kręceniu moich filmów, montażu, robieniu zdjęć, bo nie radzę sobie z tym sama, pomocy informatycznej i managerskiej. Największym moim problemem w tej chwili jest strach przed utratą córki, internetowy hate oraz hate i przemoc psychiczna, którą regularnie okazuje mi moja sympatia, YouTube Marek Łangowski. Przez miniony rok cały czas mną manipulował. Mówi na przemian, że mu na mnie zależy i mnie nienawidzi. Zostawia mnie i wraca, czasem nawet kilka razy w miesiącu. Raz mówi, że ze mną zamieszka, chce, żebym ja i moja córka była jego rodziną, a innego dnia mnie zostawia, odcina się ode mnie i nie odzywa się do mnie wiele dni. Wysyła mi sprzeczne komunikaty na temat naszej znajomości i związku. Często mnie publicznie hejtuje, czyli krytykuje mnie, wulgarnie się do mnie odnosi, wyśmiewa, poniża, zdradza moje tajemnice, zaczepia, wywołuje konflikty w sytuacjach, które tego nie prowokują.
Na przykład piszę coś rozżalona o NKM w moim blogu albo mówię o nim z żalem lub gniewem na filmie lub live, nie umiem się od tego powstrzymać, a on zamiast mnie uspokoić, pocieszyć, przeprosić, publicznie mnie hejtuje i mi szkodzi, żeby doprowadzić mnie do jeszcze większej frustracji. Prywatnie pisze i mówi mi miłe rzeczy. Publicznie mnie wyśmiewa i twierdzi, że się mu narzuca Meryk. Niestety jedynym wyjściem z tej sytuacji jest ograniczenie kontaktów z Markiem. Postanowiłam powstrzymywać się od rozmawiania z nim, informowania go o moich uczuciach do niego, przestać o nim pisać i mówić na moich filmach i live'ach. Na razie mi to nie wychodzi. Ale będę próbować. Wiedziałam, że współpraca z Rafatusem skończy się tym, że skoczy mi do gardła. Okazałam mu bezinteresowne wsparcie i przyjaźń, nikt nigdy go nie hejtował na moim serwerze, bo nie pozwalałam, broniłam go, bo uważam, że każdy zasługuje na szacunek. Ale on potem mnie publicznie wyśmiał, gdy zorientował się, że mam więcej hejterów niż fanów. Robi wszystko dla poklasku, na pokaz, nic naprawdę. Liże dupy hejterom ze strachu i w nadziei na korzyści. Jak Marek. Nie żałuję współpracy z nim. Było warto. Zawsze warto robić ekstremalne rzeczy i ryzykować, a potem płacić cenę ryzyka. Stać mnie na to. Poza tym mam zasady. Rafatus zaczął mi ostatnio grozić. Rafatus często w różny sposób grozi ludziom. Jeśli myśli, że mnie zastraszy, to się myli. Jestem Elą Gawin. In of the Hated. Już się trochę lepiej się czuję niż po obudzeniu. A nawet się rozkręcam. Uwaga! Ważne ogłoszenie dla moich moderatorów i administratorów. Przepraszam, że wczoraj pozbawiłam funkcji administratorskiej dwie osoby z was, a o jednej wspomniałam, że też wyłączę ją ze współpracy. Nie traktujcie tego osobiście. Wybaczcie. Mam różne zmienne nastroje, docierają też do mnie różne informacje i skargi na waszą pracę i dlatego podejmuję takie decyzje. Bardzo cenię sobie waszą bezinteresowną dla mnie pomoc. Chciałabym móc się wam za nią odwdzięczyć. Napiszę o tym dalej. Na razie mam ważny komunikat. Bardzo proszę, żeby żaden z moich administratorów nie nakładał banów ani ICH nie zdejmował, bez uzgodnienia tego na naszej administratorskiej grupie na Messengerze. Dostałam informację, że są odbaniowywani moi hejtercy, albo baniuje się osoby z powodu waszych własnych antypatii czy poglądów. Przepraszam, że o tym piszę. Bardzo was proszę, moi drodzy administratorzy, żeby bani były ściągane wyłącznie, gdy ktoś poprosi o to w Donate, na moim live, na moje polecenie lub za moją zgodą. Ja zgodzę się na to na naszej grupie administratorskiej na Messengerze, Discordzie lub chociażby telefonicznie, po uprzedniej wymianie informacji na naszym forum. Ostatecznie uzgadniajcie te decyzje przynajmniej z dwoma innymi administratorami, na naszej grupie Messengerze, czyli musi być zgoda 2 do 3 osób, niekoniecznie moja. Najlepiej dawajcie po prostu przerwy na 1 lub 7 dni i ostrzeżenia przed BANM. Markowe perfumy dla moich administratorów. Zaplanowałam kupić prezenty dla was na Mikołaja. Chciałabym kupić każdemu z was jakieś prezenty i wysłać, może markowe perfumy, jeśli podacie mi nazwy zapachów, które lubicie.
Postaram się dotrzeć jako firma do jakiejś hurtowni, może moi internetowi obserwatorzy napiszą mi, gdzie taniej niż w galerii handlowej zamówię takie perfumy, może przez internet. Kupię też perfumy dla siebie, córki i mojej mamy. Chciałam też kupić perfumy dla Marka. Ale będzie musiał ubrać się w jakiś seksowny strój mikołajowy, jak będzie chciał je odebrać. Dostałby perfumy za darmo, jakby pomagał mi jako administrator i mój menadżer. Może jeszcze zechcę. Co myślicie o pomyśle kupna dla was perfum? A propos perfum, chciałabym wydać perfumy dla fanów o nazwie Ela Gawin. Jak się zabrać do organizacji takiej produkcji? Jakie korzyści i gratyfikacje pracy proponuję moim współpracownikom, managerom i administratorom profili i kont w social media? O tym w następnym tekście. PS. Ja chyba najbardziej lubię perfumy z serii Chanel. Zapach Marilyn Monroe. Ela Gawin EG Studio. Jakie korzyści i gratyfikacje pracy proponuję moim współpracownikom, managerom i administratorom profili i kont w social media? Pisałam już o tym wiele razy na naszej grupie administratorskiej i proponowałam osobiście administratorom, ale teraz to opublikuję. Moi administratorzy to osoby, które lubię, szanuję i którym ufam. Często dziękuję im za pomoc, chociaż zdarzają się nam też przerwy we współpracy lub nawet jej zerwanie. Nie każdy dobrze to przyjmuje. Wielu z moich byłych administratorów jest dzisiaj moimi wrogami, więc zrozumiałam, że zakończyć współpracę trzeba dyplomatycznie, jak związek, a nie spektakularnie i złośliwie. Jak płacę moim współpracownikom? Każdy administrator za swoją pomoc i pracę dla mnie może poprosić mnie o gratyfikację finansową, barterową, pomogę z zakresu działalności mojej firmy, zrobię wam zdjęcia, filmy, reklamy itp. Oferuję moją przyjaźń, moje wsparcie w każdej sprawie. Zaświadczenia, dyplomy, rekomendacje itp. Mam jako firma możliwość przyjmowania praktykantów. Mogę za was poświadczyć, zaręczyć, w dowolnej instytucji, na policji, w sądzie, szpitalu psychiatrycznym itp. Pomogę w problemach z instytucjami i urzędami, jako widownia w sądzie, jako dziennikarz interwencyjny, pomogę w napisaniu pisma do sądu, udzielę porady z zakresu prawa i na inne tematy, z zagadnień, które znam. Zapraszam do Krakowa na wycieczkę, pomogę w znalezieniu niedrogiego noclegu lub nawet sama go opłacę. Mam też możliwość przyjmowania gości w moim domu. Zrobię wam przy okazji ładne zdjęcia i filmy, w plenerze i w moim studio. Niedługo, za parę miesięcy lub za parę lat uśmiechnięta twarz, otworzę dom ekipy youtuberskiej i będzie można do mnie przyjeżdżać, nocować, fotografować się, filmować, jeśli ktoś zechce, grillować lub fajnie spędzać czas. Proście o co chcecie, a ja w miarę możliwości postaram się spełnić wasze prośby. Zdarza się i tak, że moi administratorzy nie tylko pracują dla mnie bezpłatnie, ale nawet kupują mi prezenty, pożyczają lub dają pieniądze. Bo mają lepszą ode mnie sytuację finansową. Mam wtedy poczucie winy, dlatego zawsze podkreślam, co sama mogę im zaoferować. Mam nadzieję, że dzięki mojej rosnącej popularności przyjdzie czas, że sama będę mogła nie tylko robić prezenty i płacić moim współpracownikom, co już staram się robić, ale i pomagać i rozdawać promocyjne gify, prezenty, moim fanom.